Witajcie na meczu. Pomóżcie nam utrzymać porządek i bezpieczeństwo na stadionie. Prosimy nie wyrzucać śmieci na ziemię.
W tym meczu rewanżowym sytuacja jest o wiele korzystniejsza dla gospodarzy.
Wygrali pierwszy mecz na wyjeździe i awans mają już prawie w kieszeni.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Sędzia, spójrzmy, upomina zawodnika.
Następnym razem sięgnie po żółtą kartkę.
No, dobra okazja będzie. Uderza! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Dobre to podanie głową. O, udało mu się ładnie podać. Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola. Jest spalony. Ryzykowna, ale udana interwencja. Maciej Rybus. Rzeźniczak.
Oddaje strzał. Minimalnie nieudanie. Fabio Concentrao. Wymiana podań między dwójką graczy. João Moutinho. Na nim mogą polegać. Ambitny, zaangażowany, walczący od początku do końca. Fabio Concentrao. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. No świetnie go ograł. Ryzy... Bramka nie, słupek! Udane podanie, uderzenie. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Pięknie zgrywa głową do partnera. João Moutinho. Rzeczywiście dobre podanie. Za szybko stracili. Edman. Gassi. Niestety stracił piłkę. Czy utrzyma się przy piłce? Świetny odbiór. Jest szansa. Aj, jaka bramka! Gassi. Świetne wejście na skrzydle. João Moutinho. Pereira. Bardzo jesteśmy ciekawi dzisiejszego występu tego piłkarza.
Chociaż on sam rzadko coś robi, ale trzeba przyznać, że potrafi wykorzystać sytuacje bramkowe.
João Moutinho. On słynie z przepięknych dośrodkowań. Właśnie takiego możemy się teraz spodziewać. Dobra okazja. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Zagranie głową. Zdobywają bramkę. Jest w świetnej formie strzeleckiej. Po raz kolejny to potwierdza.
On ma łatwość zdobywania goli. To jest dar. Widać, że ćwiczyli nad tym zagraniem dużo na treningach.
Gassi tracą piłkę. Polański. Próbują teraz skrzydłem. Oddał piłkę. Ładne podanie. Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo. Edman. Dobrze, ładnie. I ostatni gwizdek sędziego w pierwszej części meczu.
Przypominamy widzom, że konsumpcję jedzenia i napojów w czasie przerwy należy zakończyć powrotem na miejsca.
Prowadzący zespół ma oczywiście ten komfort, że to rywale muszą gonić wynik. Wydaje mi się jednak, że do końca będzie ciekawie.
Zapraszam na drugą połowę meczu. João Moutinho. Błaszczykowski. Polański. Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji. Zdążył w ostatniej chwili. Podał do partnera. Czy to wykorzysta? Obronił teraz, a mogła to być druga bramka tego zawodnika.
Bramkarz wychodzi zwycięsko z tej konfrontacji.
Uderzenie głową. Próbowali podwyższyć rezultat, na razie nieskutecznie.
Świetne rozegranie rzutu rożnego. Zabrakło jednak precyzyjnego wykończenia.
Polański. Błaszczykowski. João Moutinho. Wyjątkowo dobrze dzisiaj gra.
Fantastyczny dzień.
Ładna wymiana.
Jest okazja! Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Błaszczykowski. Pereira.
Przypominamy, że zawodnik meczu zostanie ogłoszony w krótkim czasie po końcowym gwizdku.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Edman. Pereira. Ostatnio ten zawodnik ma jakieś problemy z formą. David Luiz. Dobre podanie. Ach, szkoda! Znakomicie, w tempo. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. I będzie bramka! Gol! Pokonał bramkarza. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu. Gassi. Och, ładnie to zrobił. Czy to wykorzysta? Stracili, ale odzyskali piłkę. Sędzia gwizdkiem przerywa grę słusznie. Był faul, pytanie, jaka będzie decyzja arbitra? I mamy podwójną zmianę. Na boisko wbiega dwóch graczy rezerwowych.
Niebezpieczna sytuacja. David Luiz. Fabio Concentrao. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Pereira. Brawo za to podanie. Będzie aut blisko linii końcowej. Czy to wykorzysta? Szkoda, że spudłował. Prowadziliby jeszcze wyżej. Edman. trzy do zera. Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
Szanowni Państwo, prosimy o powolne opuszczanie stadionu i zachowanie
I w dwumeczu okazują się lepsi.
I słusznie cieszą się z tego wyniku.
odpowiednich wskazówek. Życzymy bezpiecznego powrotu do domu.
Było nam miło spędzić z Państwem ten czas. Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.